Jezus powiedział do Nikodema: nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony.
Są dwie takie Ewangelie w ciągu całego roku liturgicznego, które Pan nam zadaje w jakiś szczególny sposób jako wspólnocie parafialnej. Dwie Ewangelie w ciągu roku, których zawsze mamy razem jako wspólnota parafialna wysłuchać. Oczywiście tych wspólnie słuchanych Ewangelii jest dużo więcej. Spotykamy się zasadniczo co niedzielę na mszy świętej. Ale są dwie takie szczególne Ewangelie dotyczące jakoś też naszego życia jako tej konkretnej wspólnoty. To jest oczywiście Ewangelia naszego święta patronalnego, święta ofiarowania Pańskiego, naszego odpustu i ta dzisiejsza Ewangelia. Rok w rok słuchamy tej właśnie Ewangelii, kiedy zaczynamy kolejny etap wspólnej drogi, formacji grup i wspólnot parafialnych i tych wszystkich wydarzeń, które będziemy w ciągu roku duszpasterskiego do następnych wakacji razem jako wspólnota parafialna przeżywać. Co roku Pan chce, abyśmy u początku kolejnego etapu drogi usłyszeli tę właśnie Ewangelię. Ewangelię święta podwyższenia krzyża. Ewangelię, w której Jezus sam mówi: potrzeba, aby tak jak kiedyś Mojżesz wywyższył węża na pustyni, abym ja został wywyższony.
Przepiękne w tym Jezusowym zdaniu jest to, że w tekście oryginalnym Jezus używa tam greckiego czasownika dei, który oznacza przymus od wewnątrz. Nie przymus polegający na tym, że ktoś nade mną stanął z batem i mnie do czegoś zmusił. Że akurat tak się okoliczności poukładały, że nie miałem wyboru. Przymus, który jest całkowicie od wewnątrz. Tak postępuję, tak decyduję, tak wybieram, bo nie chcę i nie potrafię inaczej. Nie mogę inaczej postąpić, ale to jest całkowicie ze mnie. Towarzyszą nam błogosławieni Ulmowie. Pierwszego dnia tego nabożeństwa 40-godzinnego, kiedy gromadziliśmy się, aby nabierać sił na cały ten rok przy naszym Panu Eucharystycznym, Ulmowie pomagali nam usłyszeć Jezusowe pytanie, czy chcemy w swoim życiu doświadczenia łaski. Czy zrobimy w naszym życiu osobistym, rodzinnym, ale także wspólnotowym, parafialnym przestrzeń na doświadczenie łaski. To znaczy, czy zdecydujemy się zrobić krok poza to, co w oczywisty ludzki sposób opłacalne, sensowne i bezpieczne. Czy w ten sposób otworzymy Bogu przestrzeń na Jego cudowne, boskie działanie. Wczoraj Wiktoria, Józef i ich dzieci, pierwsza wspólnie wyniesiona na ołtarze rodzina, pomagali nam usłyszeć Ewangelię o tym, że i nasze zmaganie z grzechem, i nasze rośnięcie do świętości zawsze jest we wspólnocie, zawsze jest razem. Nigdy nie jest dziełem pojedynczej osoby. Że ja nie dam rady być świętym na własny użytek. Bo się pozbyłem moich grzechów, bo się wymodliłem, a wy się martwcie o siebie. Do świętości mogę urosnąć albo we wspólnocie, w tej wspólnocie, którą Bóg mi podarował, albo nigdy nie będę wiedział, co to jest świętość. Ale mój grzech także, który mi drogę do świętości zagradza, pokonam albo we wspólnocie, wspierany przez braci i siostry i wspierając braci i siostry zmagających się ze swoim grzechem, albo nigdy się z nim nie uporam, bo pomylę prawdziwą walkę z grzechem z upiększaniem się, z zabiegami mającymi na celu to, żeby mnie ze mną samym było jako tako w życiu. Dzisiaj Józef, Wiktoria i ich dzieci stają przy nas, aby nam pomóc usłyszeć raz jeszcze w naszym życiu i przyjąć prawdę o tajemnicy krzyża.
Czy jest tu ktoś wśród nas, kto ma akurat 80 lat? Ja wiem. To, dziękuję. To najmłodsze, które rodziło się w godzinie męczeństwa, dzisiaj miałoby 80 lat. Nie lepiej, żeby je miało? A może jakimś zbiegiem okoliczności mieszkałoby na Ursynowie? Może dzisiaj właśnie otoczone dziećmi i wnukami w tej wspólnocie mogłoby świętować jakiś piękny jubileusz swojego życia małżeńskiego? Nie lepiej by było, żeby żyło? Żeby żyli oni wszyscy? Nie powinno tak być? Że ludzie, którzy na tyle się zdobyli, na tyle się odważyli, tyle z siebie dali, przeżyliby to niebezpieczeństwo i wojnę, szaleństwo bestii? Nie powinno tak być? Wychodzimy dzisiaj z Ulmami na podwórko przed ich domem w Markowej. Jest chłodny dzień 24 marca 1944 roku. Już padły strzały w domu. Troje ich gości zostało tam zabitych. Za chwilę zostanie rozstrzelanych następnych pięcioro. Potem Józef z Wiktorią, a na końcu po chwili wahania ich dzieci. Jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Wychodzimy z nimi dzisiaj na to podwórko w marcowym chłodzie, na którym za chwilę padną te przerażające strzały, żeby nam objawili na nowo w naszym życiu osobistym, rodzinnym i wspólnotowym tajemnicę krzyża. Bo to, co się wydarzyło na podwórku w Markowej, nie powinno się wydarzyć. Nie ma dlatego żadnego uzasadnienia i usprawiedliwienia. Nie da się tego do końca opisać ani wytłumaczyć, mówiąc o zwycięstwie moralnym. Wytłumaczcie dwuletniej Marysi, która za chwilę zostanie zastrzelona, a teraz, nie wiedząc, co się dzieje, patrzy na martwe ciała swoich rodziców, co to jest zwycięstwo moralne. Któremukolwiek z nich w tamtym momencie. Powiedzcie, że są przykładem, że są wzorem.
Są takie wydarzenia, takie przepaście bez sensu, takie podwórka w Markowej i takie podwórka w naszym życiu, które objaśnić może tylko krzyż Jezusowy, na którym potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Nie poczucie moralnej satysfakcji, nie świadomość, że jest wzorem, nie moralne zwycięstwo, ale życie wieczne, życie, które jest z Boga. Będziemy się mierzyć w tym roku, jak w każdym roku naszego życia, osobiście, w naszych rodzinach, w różnych naszych relacjach, ale i jako wspólnota parafialna, z różnymi trudnościami, kłopotami, tragediami, dramatami. I jest taka część z nich, na których nie ma po ludzku sensownego objaśnienia, wytłumaczenia, usprawiedliwienia. I zostaje tylko krzyż Jezusowy, którego się możemy złapać. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego dał, żebyś na podwórku w Markowej i nad przepaścią bez sensu i wobec jakiejś przerażającej fali okrucieństwa albo złośliwości miał się kogo złapać. Wtedy, kiedy po ludzku nie ma wytłumaczenia, wyjaśnienia, usprawiedliwienia dla tego, co się dzieje. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego dał jednorodzonego i że dał wielu swoich synów i wiele swoich córek, aby sobie nawzajem mogli podać krzyż, mogli krzyż ukazać, aby sobie nawzajem pomagali się krzyża złapać, gdy któremuś z nich mdleją ręce. Także po to jesteśmy wspólnotą, w tych tak różnych jej wymiarach, aby wciąż od nowa ogłaszać sobie nawzajem tajemnicę chwalebnego, zwycięskiego Jezusowego krzyża.
Prośmy błogosławionych Józefa, Wiktorię i ich dzieci, żeby nam w tym roku duszpasterskim, który rozpoczynamy jako wspólnota, patronowali w otwieraniu się na łaskę, w pamiętaniu o tym, że albo idziemy razem, albo nigdzie nie idziemy. W tej gotowości, aby sobie nawzajem ogłaszać krzyż Jezusowy. Ile razy będzie trzeba. Amen.